Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Po raz kolejny na moim kanale gości browar Alternatywa. Wiele wskazuje, że nie po raz ostatni. Jeśli pamiętacie, całkiem niedawno, bo tuż po poznańskich targach piwnych degustowałem ryżową IPę z dodatkiem skórki cytryny i trawy cytrynowej. Nie było to złe piwo, aczkolwiek zabrakło mi wtedy trochę tych właśnie cytrusowych, cytrynowych nut. Dzisiaj spróbujemy kolejnego piwa z browaru Alternatywa. Jest to jedno z dwóch piw, które miało swoją premierę właśnie podczas poznańskich targów piwnych. Tym piwem jest Superior Grisette, a w zasadzie piwo nazywa się Niech Żyje Nam. Jest jeszcze ciąg dalszy tej tutaj odezwy, tego zawołania. Ona brzmi w całości: Niech żyje nam górniczy stan. Jak wspomniałem, piwa były dwa i one stanowią taką miniserię właśnie piw uwarzonych z okazji święta Barbórki, więc święta górników i jednocześnie imienin mojej mamy. Mamo, pozdrawiam Cię w tym momencie. Superior Grisette, piwo jasne typu ale, tak napisano na etykiecie. W gruncie rzeczy Superior Grisette jest takim w zasadzie historycznym stylem piwnym wywodzącym się z Belgii. Superior Grisette, tak jak tutaj czytamy, historyczny styl z XVIII wieku, rodem z górniczego regionu belgijskiej Walonii, więc tutaj mamy to nawiązanie do górnictwa także, jeśli chodzi o to piwo. Co na jego temat możemy przeczytać? Ekstrakt 15,5 stopnia Plato, alkohol 6,5%. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, słód żytni, chmiel, drożdże. Piwo pasteryzowane, data przydatności 15 marca 2018 roku. Tutaj chyba z tego oznaczenia wynika, że jest to warka numer 1, no ale skoro piwo miało swoją premierę na PTP, no to jest to logiczne, że jest to warka numer 1. Goryczka w skali browaru, w skali graficznej została określona na 2,5 na 5, czyli tak w połowie mniej więcej. To, czego mi brakuje na etykietach piw z Alternatywy, to kompletu informacji, to znaczy jakie dokładnie drożdże, jakie chmiele, to by jednak coś tam wniosło. No ale logika nakazuje, że mamy tutaj do czynienia z drożdżami belgijskimi, chmiele zapewne kontynentalne, europejskie. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Bardzo fajna butelka z krachlą, to zawsze dobrze wygląda. Jeśli chodzi o cenę, piwo otrzymałem w prezencie od browaru Alternatywa, za co dziękuję. Pozdrowienia dla Daniela Lempke, który osobiście mi te piwa wszystkie przekazywał. No dobrze, zobaczymy. Nie ma kapsla.
Jest krachla, w związku z czym trzeba to otworzyć tradycyjnie. Mam nadzieję, że mi tutaj nie wyszczeli jak szampan, ale jest pasteryzowane, więc nie powinno tutaj aż tak szaleć i nie szaleje, ale ten huk mnie zawsze jakoś niepokoi, że mi to zaraz wszystko wyszczeli, jak jakaś butelka szampana, ale nic takiego się na szczęście nie dzieje. Tutaj ten papierek zawsze jest trochę problematyczny. No dobra. Co w aromacie z butelki? No, czuć taką Belgię przyprawową. Ja bym nawet powiedział, że to jest taki lekko dziki aromat. On się kojarzy z takimi trochę dzikimi belgijskimi klimatami. Przyprawowość, ziołowość, trochę takiej fajnej też słodkiej nuty tutaj się znalazło. Zaraz będziemy mogli więcej na ten temat powiedzieć. Piwo trafia do szkła. Jakoś się zbyt bujnie tutaj nam nie pieni. Jeśli chodzi o barwę, barwa bardzo fajna, taka zmętniona pomarańcz, taki pomarańczowy bursztyn zmętniony. Bardzo przyjemna barwa, troszeczkę przypomina barwą sezony. I mam wrażenie też, jeśli chodzi o ten aromat z butelki, że jakieś tutaj nawiązania do sezona w przypadku tego piwa mogą być. Zaraz będziemy na ten temat wiedzieć więcej. Piana, no cóż, piana tutaj się zbudowała bardzo, bardzo wątła. Ciężko mówić tutaj o jakiejś ocenie walorów wizualnych tej piany, bo jest jej niewiele. Natomiast barwa przyjemna, dość apetyczna, taka pomarańczowo-bursztynowa, mocne zmętnienie, fajnie. Co w aromacie ze szkła? Fenole belgijskie, sporo przypraw, sporo takich przyprawowych nut, troszeczkę ten aromat się kojarzy pikantnie. Ziołowość, taka pieprzowość jest w tym aromacie, też trochę takich rześkich, fajnych nut cytrusowych. Może to też jest pochodna chmielu, nie wiem, czym to było chmielone. Ale generalnie bardzo przyjemny aromat, troszeczkę derkowy. Jest skojarzenie troszeczkę z takim dzikim piwem, z takimi dzikimi nutami.
Kwiatowe akcenty też się pojawiają. Przyprawy, kwiaty, owoce, trochę dzikości. Bardzo złożony, bardzo ciekawy belgijski aromat. Zatem próbujemy. Superior Grisette, niech żyje nam. Browar Alternatywa. Wasze zdrowie. Bardzo przyjemnie pełne. Powiedziałbym nawet, że gęste. I naprawdę bardzo złożone pod względem smaku. No, to smakuje naprawdę jak porządne, porządne belgijskie piwo z Belgii. I to takie naprawdę porządne. Świetne, świetne odczucia. Jest nuta słodyczy, tak? I to jest pierwsza rzecz, którą czujemy. Pełnia, słodycz, piwo w ustach gęste. Może tutaj ten słód żytni też spowodował, że mamy takie odczucie gęstości. Ono wręcz troszeczkę oblepia usta, bardzo przyjemne. Słodyczy towarzyszą bardzo wyraźne akcenty przyprawowe, ziołowe, jednoznaczne skojarzenie też fenolowe, czyli po prostu belgijskie drożdże tutaj dały popis, wniosły te wszystkie nuty, które powinny cechować piwo tego typu. Bardzo rześka, bardzo przyjemna nuta owocowa, która mi osobiście najbardziej się kojarzy z cytrusami. <clears throat> Bardzo, bardzo taka orzeźwiająca, odświeżająca, równoważąca w pewien sposób pełnię tego piwa, dlatego że ono naprawdę daje nam bardzo pełne odczucie. Ta słodycz taka troszkę miodowa, troszkę owocowa, sporo przypraw, sporo fenoli, bardzo dużo Belgii. Nuty owocowe, cytrusowe do tego bardzo specyficzne nagazowanie, dość niskie, bardzo drobniutkie. To też się bardzo dobrze wpisuje w taki belgijski charakter.
Słuchajcie, nie chodzi o to, że prezent, tak? Ale naprawdę pod względem degustacyjnym, pod względem ilości różnych akcentów, które można w tym piwie znaleźć, jedno z najciekawszych piw, na jakie trafiłem w ostatnim czasie. Jeśli chodzi o vloga, jeśli chodzi w ogóle o konsumpcję. <clears throat> Polecam zdecydowanie. Nie znałem wcześniej czegoś takiego jak Superior Grisette. Dobrze mówię? Tak, Superior Grisette. Ale bardzo, bardzo ciekawe piwo. Chyba najbardziej podobne do sezona, ale to jest jeszcze taki sezon troszeczkę podkręcony, jeszcze mam wrażenie bardziej przyprawowy, bardziej owocowy. Bardzo dobre piwo po prostu. I bardzo fajne jeszcze te akcenty takie fenolowe, lekko bananowe, troszkę właśnie takich goździków nawet, przyprawy, nuty kwiatowe. Długo można mówić. Gładkość, niskie nagazowanie, gęstość, bardzo przyjemna pełnia. No naprawdę. Browar Alternatywa zrobił niezłe wrażenie ryżową IPą, ale Superior Grisette jest dla mnie po prostu piwem świetnym. Jeżeli ktoś lubi belgijskie klimaty, takie przyprawowe klimaty, trochę klasztorne, to zdecydowanie powinien sięgnąć po to piwo. Naprawdę bardzo dobra propozycja, jeżeli gdzieś dorwiecie w sklepie specjalistycznym czy w pubie, gdziekolwiek, spróbujcie, naprawdę warto. Niech żyje nam Superior Grisette i niech żyje nam Browar Alternatywa, jeżeli będzie warzył tak dobre piwa. Będę się temu przyglądał. Serdeczne dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.